Za tymi drzwiami cały sprzęt do znieczulenia ogólnego. Wjeżdża łóżko terapeutyczne i y, pacjent nie, można, można, nie zmieniając pozycji, jest znieczulony, ma założony aplikator, przewieziony jest na tomografię komputerową.
Można zdjęcia robić?
Nie, tych drzwi nie otworzę, tak trzeba otworzyć. Ale jak łóżko przejeżdża, to na wprost, wszystko tak pomyślane naprawdę jak najbardziej.
Najkrótsza droga.
Najkrótsza droga, najdroższa droga. Najdroższa. Tomograf komputerowy może nie jest najwyższy specjalny, nawet celów terapeutycznych on jest wystarczający, bo my tutaj tylko sobie lokalizujemy guz. Mamy do własnej dyspozycji ten tomograf komputerowy. Jeżeli w szpitalu pana dyrektora się psuje, to wtedy użyczamy, no bo my nie korzystamy z tego tomografu
Tak,
non-stop.